W tym nagraniu zaprezentuję jedną z metod treningowych Joe Weidera, a mianowicie tak zwaną superserię. Jest to metoda dla osób średnio zaawansowanych, ćwiczących od 9 do 12 miesięcy. Polega ona na wykonaniu dwóch ćwiczeń bezpośrednio po sobie, bez żadnej przerwy, na przeciwstawne grupy mięśniowe. W tym wypadku będzie to biceps i triceps. A teraz zaprezentuję.
To tylko przemotujesz po prostym, wiesz. Tylko po prostym szło.
I tak wygląda pojedyncza superseria. W tym wypadku było to na bicepsy uginanie ramion z sztangielkami. Natomiast na tricepsy wykonałem ćwiczenie na wyciągu prostowania rąk. Superserię można wykonywać również na inne partie mięśniowe, na przykład klatka piersiowa i plecy. Lub na przykład, jeżeli chodzi o nogi, można to wykonywać w ten sposób, że najpierw wykonujemy prostowanie nóg na maszynie, następnie uginanie na dwugłowe uda również na maszynie. Wykonuje się to w ten sam sposób, jaki był prezentowany tutaj, czyli bez przerwy.